Upał był duszący, jakby Afryka chciała przykleić się do skóry każdego przybysza. Czerwony pył unosił się przy każdym kroku, wdzierając się w usta, oczy i kieszenie. Słońce, nieznające litości, odbijało się od blaszanych dachów niewielkiej wioski położonej u stóp wzgórz w Tanzanii. To właśnie tutaj zjawił się on, Aleksander Król, 27-letni warszawski milioner, syn potentata nieruchomości, twarz reklam luksusowych zegarków, a od niedawna samozwańczy podróżnik. Aleksander przyjechał, bo mógł. Wynajął całą willę z basenem, przywiózł drona, operatora kamery i dwie walizki ubrań od projektantów. To miały być wakacje etyczne. Kilka zdjęć z dziećmi w szkołach, selfie przy studniach głębinowych, a później powrót do apartamentu z widokiem na Wisłę. Problem pojawił się, gdy okazało się, że mieszkańcy wioski nie traktują go jak półboga z Europy. Gdy położył nogi na stoliku w lokalnym barze, starszy mężczyzna zwrócił mu uwagę, by okazywał szacunek. Aleksander zbladł. Nie ze wstydu, lecz z oburzenia. Czy oni nie wiedzą, kim on jest? Czy nie rozumieją, że bez takich jak on ich wioska nawet nie istniałaby na Google Maps? Kilka godzin później gniew znalazł ujście. Przy zagrodzie w cieniu akacji stał on, stary koń, wychudzony, o sierści spłowiałej od słońca. Nazywał się Moshi, co w suahili znaczyło najsłabszy. Służył tu całe życie, woził wodę, ciągnął drewno, uczył dzieci cierpliwości. Aleksander spojrzał na ul afrykańskich pszczół, ustawiony tuż za ogrodzeniem. Uśmiechnął się do swojego operatora. Nagrywaj to, pokażemy im, kto tu rządzi. Bez zastanowienia w geście podszytym pogardą popchnął starego konia w stronę ula. Brzęczenie w jednej chwili przebiło ciszę popołudnia jak nóż. Rój uniósł się w powietrze, wirując groźnie, gotowy do ataku. Ludzie zamarli. Krzyk starszyzny, nawoływania dzieci, szelest sandałów uciekających w stronę domostw, wszystko zlało się w jeden wielki chaos. Ale w tym chaosie była jedna osoba, która nie drgnęła. Dziewczyna o imieniu Amina, 17-letnia sierota, która całe życie spędziła w tej wiosce. To ona opiekowała się Mosi od źrebaka, to ona znała każdy jego oddech, każde drżenie skóry. Jej oczy, ciemne i nieugięte, patrzyły na Aleksandra z czymś więcej niż gniewem.
Tam była obietnica. Amina ruszyła biegiem, zanim ktokolwiek zdążył ją zatrzymać. Nie, Amina, nie idź tam! Krzyczały kobiety z wioski, ale ona już była przy koniu, unosząc dłonie, nucąc coś pod nosem w języku, którego Aleksander nawet nie próbował zrozumieć. Pszczoły zawisły wokół niej jak żywy mur. Operator kamery, nie przerywając nagrania, szeptał do siebie: o mój Boże, to się źle skończy. A Aleksander stał w cieniu z zimnym uśmiechem, nie wiedząc jeszcze, że to właśnie ten moment, nagrany, udostępniony i obejrzany miliony razy, stanie się początkiem jego końca. Brzęczenie było gęste jak tropikalne powietrze, lepkie od wilgoci i napięcia. Aleksander stał nieruchomo, z telefonem w dłoni, nagrywając własną klęskę, jeszcze tego nie rozumiejąc. Kadr miał być spektakularny. Stary koń osaczony przez afrykańskie pszczoły, dramatyczne ujęcie dzikiej natury. Tymczasem obiektyw kamery uchwycił coś innego, młodą dziewczynę Amina, niepozorną, boso ubraną w wyblakłą sukienkę, która szła prosto w stronę roju, jak ktoś, kto zna tajemnicę, o której reszta świata zapomniała. Jej głos był ledwie słyszalny, cichy jak szept trawy na wietrze, ale wyraźny dla tych, którzy chcieli słuchać. Śpiewała pieśń, której nauczyła się od babki. Melodię uspokajającą, pulsującą w rytm bijącego serca wioski. Pszczoły zawirowały wokół niej, jakby rozpoznawały ten rytm. Krok po kroku, z gestami jak taniec, Amina zbliżała się do konia. Mosi nie ruszał się, choć jego bok falował od przyspieszonego oddechu. Amina położyła dłoń na jego szyi, przesuwając ją powoli, jakby gładziła powierzchnię jeziora. Rój, który chwilę wcześniej był gotowy do ataku, zaczął się uspokajać. Owady krążyły bliżej niej, lecz nie siadały na skórze ani nie wbijały żądeł. Przez kilka długich sekund wydawało się, że świat zatrzymał oddech. Aleksander obserwował to z narastającą irytacją. To nie tak miało wyglądać. To miał być jego moment triumfu, pokaz siły, dowód wyższości. A tymczasem jakaś dziewczyna i zdezelowany koń kradli mu show. Jego frustracja buzowała pod skórą jak gorączka. Przestańcie się pieprzyć z tym koniem, warknął do swojego operatora. Nagraj mnie, pokaż ludziom, kto tu naprawdę robi różnicę. Szefie, to nie jest dobry moment. Operator odsunął kamerę, spojrzał na Aleksandra z niechęcią. Popatrz, co ona robi. Ludzie już to nagrywają. Jeśli wrzucisz to, co planowałeś, spalą cię w mediach.
W tej samej chwili kilku chłopców z wioski chwyciło za telefony. Kadry były rozedrgane, ujęcia niespokojne, ale prawda była wyraźna. Dziewczyna ratuje konia z pasją i czułością, których Aleksander nigdy nie znał. I widać było wszystko. Jego zniecierpliwioną twarz, obojętność, moment, gdy popchnął konia. Aleks, to już viral, mruknął operator. Właśnie zniszczyłeś swoją karierę. Zza rogu wyłonił się starszy mężczyzna. Ten sam, który wcześniej zwrócił mu uwagę. Jego twarz poorana zmarszczkami była teraz spokojna. Wiesz, kim był ojciec Mosiego? Zapytał, stając naprzeciw Aleksandra. Koń, którego twój dziadek oddał naszej wiosce, byśmy mogli przetrwać suszę. Mosi jest jego ostatnim synem. Aleksander zbladł. Nigdy nie interesował się tym, co robił jego dziadek. Dla niego to były tylko stare anegdoty z czasów, gdy Polska była biedniejsza, a rodzina król dopiero budowała imperium. Ale nagle poczuł ciężar tego nazwiska inaczej. To niemożliwe, szepnął. Amina tymczasem prowadziła Mosiego z dala od ula. Koń, jakby rozumiał wagę sytuacji, poruszał się ostrożnie, dostojnie, z respektem dla dziewczyny, która ocaliła mu życie. Tłum rozstępował się przed nimi w ciszy pełnej szacunku. Aleksander został sam, otoczony kamerami i milczącymi spojrzeniami. Po raz pierwszy od dawna nie wiedział, co powiedzieć. W jego głowie zaczęła rodzić się niechciana myśl, czy to on powinien się wstydzić? W tle operator szeptał do telefonu: już jest, trenduje wszędzie. Krok Amina, ocalenie Mosiego, upadek króla. Wtedy zrozumiał, że nie kontroluje już narracji. Ona należy do tej wioski, do starego konia i do dziewczyny, którą zlekceważył. Nazajutrz słońce nie wzeszło dla Aleksandra tak samo. Choć niebo było bezchmurne, a czerwony kurz wciąż unosił się nad drogami wioski, coś w powietrzu się zmieniło. Było gęste od spojrzeń, od rozmów, które cichły, gdy tylko się zbliżał. Od telefonów wymierzonych w jego twarz. W ciągu jednej nocy stał się memem. Król upokorzenia, bogacz kontra pszczoły, zgadnij, kto wygrał. Kiedy ego spotyka naturę. Miliony wyświetleń. Jego Instagram zalewały komentarze. Złośliwe, rozczarowane, wściekłe. Nawet polskie media podchwyciły temat, przetaczając przez czołówki informacje o arogancji młodego króla w Tanzanii. Aleksander nie był gotowy na publiczną egzekucję. W warszawskich klubach i prywatnych apartamentach nikt nie mówił nie takim jak on. A tutaj?
Tutaj jedno nie wystarczyłoby zburzyć całą jego fasadę. Musisz coś zrobić, syczał do swojego operatora, który od rana nie chciał już być jego operatorem. Przekuj to w coś pozytywnego, charytatywne przeprosiny. Cokolwiek. Już za późno, odpowiedział tamten chłodno. Ludzie widzieli prawdę. Nie da się tego wyreżyserować. Tego dnia, ku zaskoczeniu Aleksandra, starszyzna wioski zaprosiła go do głównej chaty. Prostego budynku z glinianych ścian, chłodnego wewnątrz mimo żaru na zewnątrz. Amina już tam była. Siedziała prosto, wciąż boso, z oczami utkwionymi w drewnianym stole. Była cicha, lecz jej obecność przytłaczała bardziej niż jakiekolwiek słowa. Twoja rodzina miała tu dług wdzięczności, zaczął jeden z najstarszych mężczyzn, który dzień wcześniej opowiedział mu o ojcu Mosiego. Twój dziadek, Władysław Król, pomógł nam, gdy nie mieliśmy już nic. Konie, które nam dał, uratowały nasze plony, nasze dzieci. A teraz przyjeżdżasz ty i depczesz ten dar, jakby nic nie znaczył. Aleksander próbował coś powiedzieć, ale gardło miał ściśnięte. Amina nie ocaliła tylko konia, ciągnął starzec. Ocaliła resztki twojego honoru. Pytanie brzmi, co ty z tym zrobisz? Tych słów nie można było zamienić w kampanię marketingową. Nie można ich było wymazać filtrem, ani wyciszyć muzyką pod vlogiem. Były ciężkie, prawdziwe, cisze. Przerwało ciche rżenie. Mosi, stojący na zewnątrz, jakby znał wagę tej chwili. Aleksander poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Po raz pierwszy od lat nie wiedział, kim jest poza tym, co ludzie o nim mówią. Chcę to naprawić, wydusił w końcu. Nie dla lajków, dla Mosiego, dla was. Amina spojrzała na niego. W jej oczach nie było ani triumfu, ani pogardy, tylko ostrożna ciekawość. Słowa są lekkie, powiedziała cicho. Pokaż to czynami. To był początek końca Aleksandra Króla, jakiego znał świat. A może raczej początek kogoś nowego. Kilka godzin później zdjęcie obiegło sieć. Młody Polak w roboczych butach, łatający ogrodzenie pastwiska pod okiem Aminy i dzieci z wioski. Bez stylisty, bez operatora, bez filtra. Była to scena bardziej wymowna niż jakiekolwiek oświadczenie, ale prawdziwy test miał dopiero nadejść. Bo historia Mosiego skrywała głębszą ranę i tajemnicę, która na nowo połączy Aleksandra z tą ziemią.
Minęły 2 tygodnie. Aleksander nie przypominał już siebie sprzed tamtego incydentu. Porzucił luksusową willę na rzecz skromnego pokoju w domu jednej z rodzin z wioski. Każdego dnia budził się wraz ze słońcem, pracując przy studni, ucząc się imion dzieci, poznając obyczaje, które wcześniej traktował jak egzotykę do zdjęcia. Amina obserwowała go z dystansem. Nie była naiwna. Wiedziała, jak łatwo ludzie włączają maski skruchy. Ale z każdym kolejnym dniem widziała w Aleksandrze coś innego. Coś, co nie dało się udawać. Bezradność zamieniającą się w uważność, a później w szacunek. Pewnego wieczoru przy ognisku najstarszy z mieszkańców opowiedział historię, której Aleksander nigdy wcześniej nie słyszał. Twój dziadek był człowiekiem twardym, ale sprawiedliwym. Kiedy wielka susza zniszczyła nasze uprawy, wielu białych odwróciło wzrok. On nie. Przyszedł do nas i powiedział, kto pracuje z ziemią, jest jej bratem, nie panem. Pomogę wam, ale wy też nauczycie mnie, jak żyć w zgodzie z tą ziemią. Wtedy narodził się szacunek i wtedy dał nam konie. Aleksander poczuł, jak coś ściska mu gardło. Nigdy nie słyszał tej wersji historii. W Polsce mówiono o inwestycji dziadka, o ekspansji, a tu, tysiące kilometrów dalej, pamiętano go jako człowieka, który przyjął lekcję pokory. Wtedy właśnie Amina podeszła bliżej. W dłoniach trzymała stary, wyblakły zeszyt. To był jego dziennik. Mój dziadek przechował go dla ciebie. Aleksander otworzył z namaszczeniem pożółkłe strony. Ręcznie zapisane notatki, szkice z wyjaśnieniami, jak pracować z pszczołami, jak czytać pogodę po ruchach trawy, jak dbać o konie w suchym klimacie. Między kartkami znalazł zdjęcie. Czarno-biały portret przedstawiający młodego Władysława Króla, stojącego ramię w ramię z afrykańskim farmerem. W tle źrebak niemal identyczny jak Mosi. To zdjęcie nie pokazywało kolonialnego dobroczyńcy, pokazywało dwóch ludzi równych sobie. Mosi jest ostatnim synem tego źrebaka, powiedziała Amina. Więź, którą twoja rodzina zerwała przez lata zapomnienia, wciąż może być naprawiona. Aleksander zrozumiał, że nie chodzi już o reputację. To nie był PR-owy gest. To było zadośćuczynienie. Kilka dni później zorganizowano uroczystość. Nie dla mediów, dla wioski. Aleksander stanął przed społecznością i publicznie przeprosił. Nie w języku gestów pod publikę, lecz prostymi, szczerymi słowami. Przyszedłem tu, by robić z was tło dla własnych historii.
Dziś rozumiem, że to wy macie historię, której ja mogę się uczyć. Dziękuję za lekcję, której nigdy nie dostałbym w Warszawie. Gdy skończył mówić, nikt nie bił braw. Ale ludzie podchodzili do niego jeden po drugim, ściskając mu dłoń. Nie było kamer, tylko ludzie i ich decyzja, by dać mu drugą szansę. Amina podeszła ostatnia. Duma jest jak rój pszczół. Jeśli jej nie szanujesz, ukąsi cię dotkliwie. Ale jeśli ją zrozumiesz, nauczy cię, jak tworzyć coś dobrego. Aleksander uśmiechnął się, tym razem naprawdę. Historia Mosiego i Aminy wróciła do Polski inną drogą. Nie przez profile Aleksandra, lecz przez nagrania mieszkańców, opowieści, podróżników, którzy widzieli na własne oczy jego przemianę. Nie był już król upokorzenia. Był Aleksander Król, który nauczył się słuchać. Ostatnia scena tej historii to obraz. Aleksander w roboczych ubraniach prowadzący Mosiego przez pola Tanzanii. Bez fleszy, bez świateł, tylko człowiek i koń, tak jak kiedyś jego dziadek.